Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Chciałabym Was przywitać dzisiaj naprawdę bardzo ciepło. Na zewnątrz przepiękna pogoda. Witam serdecznie moich wszystkich nowych subskrybentów, także tych starych, którzy są już ze mną od kilku, kilku miesięcy. Dzisiaj, moi drodzy, zapraszam na haul. Troszeczkę się tego u mnie uzbierało. Będzie to dość duży haul, trochę ciuchów, trochę kosmetyków. No i wypadałoby już Wam to wszystko pokazać, ponieważ chciałabym w końcu te rzeczy zacząć wkładać do szafy, a co po niektóre z nich chciałabym zacząć już nosić. Ci, co śledzą mnie na fejsie i na Instagramie, na pewno wiedzą, że kilka rzeczy już kupiłam, ponieważ powklejałam zdjęcia na fejsa, jak i również na Instagram, dlatego już na pewno kilka rzeczy będziecie wiedziały, o co chodzi. Ci oczywiście, co mnie śledzą. Ci, którzy jeszcze mnie nie śledzą, to oczywiście zapraszam na mój Facebook, na mój Instagram, także na mojego bloga i Twittera. Wszystko oczywiście podlinkuję Wam na dole pod filmikiem. Także moi drodzy, zaczynamy, nie przedłużając, bo troszeczkę tego jest, a wszystko chciałabym Wam pokazać, bo tak jak wiecie, ja po prostu lubię pokazać Wam wszystko, żeby potem o czymś nie zapomnieć. Dobra, także zaczynamy. Jeżeli chodzi o kwiatki, mam z tyłu tulipany, a tutaj takie ładne pachnące kwiatuszki z drzew. Wczoraj wracając z obiadku w parku podkradliśmy po prostu kilka gałązek, także piękny zapach u mnie w domu, jest bardzo przyjemnie, jednym słowem. Okej, moi drodzy, zaczynamy. Pierwsza rzecz, będę pokazywała po prostu nie po kolei, dlatego że tego jest tak dużo, no i jakoś nie udało mi się tego tak równo poskładać. Pierwsza rzecz to jest bluzeczka. Bluzeczka, którą ja kupiłam w Tesco i muszę Wam powiedzieć, że ja jestem ostatnio zakochana w Tesco. Świetne mają tam ciuchy, naprawdę dla każdego coś fajnego, <laughs> czyli możemy znaleźć tam naprawdę dużo fajnych rzeczy. I udało mi się kupić za cenę 10 funtów taką fajną neonową bluzkę. Ona jest w odcieniu seledynowym, troszeczkę wpadający w żółty. Wygląda tak, jest troszeczkę krótsza z przodu, troszeczkę dłuższa z tyłu. To jest taki bardzo fajny, delikatny, prześwitujący materiał. Uważam, że za cenę 10 funtów na wiosnę do jakichś fajnych spodenek, czy nawet do jakichś fajnych rurek będzie super wyglądała. Także jeżeli macie ochotę, one są dostępne w Tesco i kosztują tylko i wyłącznie 10 funtów. Teraz pokażę Wam biżuterię, tak jak mówiłam, nie po kolei. Jeżeli śledzicie mnie na fejsie, na Instagramie, ja już Wam wklejałam zdjęcie z bransoletkami. To jest taki miks bransoletek, one są wszystkie razem, były kupione, może tak Wam pokażę, były kupione w jednym zestawie. I są to bransoletki, które ja kupiłam w Dorothy Perkins za cenę 5 funtów, ponieważ w Dorothy Perkins, słuchajcie, są naprawdę niesamowite przeceny. Jeżeli jeszcze tam nie zaglądałyście, to polecam, bo naprawdę promocje są mega świetne. Bransoletki wyglądają tak. Na początku chciałam kupić sobie tylko taką jedną, tą tutaj z tymi jetami, natomiast później zauważyłam, że taki zestaw 5 kosztuje tylko 5 funtów, więc powiedziałam sobie why not, muszę po prostu je mieć. Kolejna rzecz to jest taki wisior, także z Dorothy Perkins. On wygląda tak.
Jest w odcieniu takiego brudnego różu i tutaj ma takie złote klamerki, jak ja to mówię. I on kosztował 7 funtów. I ostatni wisiorek z Doroty Perkins, który też już pewnie na moich filmikach mogłyście zauważyć. Jest to taki fajny, dość gruby rzemyk, ja na to mówię. To jest taka plecionka i on ma tutaj na dole koraliki, jest w odcieniu takiego delikatniutkiego różu i on kosztował 5 funtów. To jest taka jakby delikatna obroża. Także wygląda tak. Super, jestem bardzo zadowolona. Kolejna rzecz to będzie bluzeczka, którą zakupiłam w River Island. Bluzeczka wygląda tak. Jest na ramionczkach. Czekajcie, bo ja Wam chyba pokazuję niedobrze. Wygląda tak. Jest takiego bardzo delikatnego materiału. Już Wam pokazuję bliżej, jak to wygląda. Materiał wygląda tak, delikatna siateczka. I ona, słuchajcie, przed promocją kosztowała 20 funtów. Natomiast ja ją dorwałam za całe 10 funtów, także jestem mega zadowolona. Bardzo ostatnio mi się podobają takie dziargane bluzeczki. Także to to. Kolejna rzecz w River Island, kupiłam sobie na promocji maxi spódniczkę. Ja do takich spódnic co do mojej figury i mojej postury nie jestem przekonana, natomiast zmierzyłam ją i muszę Wam powiedzieć, że zakochałam się w tego typu spódniczkach. Spódniczka wygląda tak. Ona ma motyw takiej delikatnej panterki i jest, nie wiem, czy mogę Wam to pokazać, ona jest z przodu krótka, kończy się tutaj, a z tyłu jest taka długa i kosztowała wcześniej 30 funtów, natomiast została przeceniona na 15. Super, tym bardziej, że jak Wam już mówiłam, my jedziemy na wakacje, więc już muszę się rozglądać za takimi właśnie rzeczami letnimi i wakacyjnymi. Także to kolejna rzecz z River Island. Później na chwilkę wstąpiłam jeszcze do H&M-u. Już Wam pokazuję, super promocja. Udało mi się zakupić dwie bluzeczki. Jedna bluzka fajna, kanarkowa, żółta i tutaj ma takie bardzo fajne nietoperzowe wstawki. Zwykła koszulka, która kosztowała 7,99. Wygląda tak. I kolejna, mogłyście zobaczyć w moim poprzednim filmiku, jest to po prostu taka zwykła, zwyczajna biała koronka i ona jest na taki krótki rękawek i ona kosztowała, moi drodzy, też 7,99. Dobra, przechodzimy dalej. Także w Doroty Perkins, już pewnie widziałyście w moim outficie, także na Instagramie, kupiłam sobie taką fajną koszulkę w azteckie wzory, niby azteckie wzory, ja nie wiem, moi drodzy, jeżeli wiecie, to mi powiedzcie, ja je nazywam po prostu azteckimi i tutaj ma takie fajne srebrne dżety doczepiane i ona była na promocji i kosztowała tylko i wyłącznie 12 funtów. Kolejna rzecz z Doroty Perkins, bo dzisiaj przeważa River Island i Dorota Perkins. Także kolejna rzecz, którą kupiłam, tydzień temu, w tamtym tygodniu. Jest to taka bluzeczka w przepięknym odcieniu koralowym. No po prostu zakochałam się, bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Ona jest z krótkim rękawkiem, natomiast na rękawkach ma tutaj doszyte perełki. Srebrne i białe perełki. Wygląda prześlicznie, moi drodzy, i jestem z niej bardzo zadowolona. Została przeceniona z 26 funtów na 17 funtów. Czekajcie, zasłoniłam. Także to kolejna bluzeczka, jaką udało mi się upolować. Sweterek, który też już pewnie widziałyście, również z Doroty Perkins. Jest to taki fajny, dziergany, miętowy sweterek. On ma podkładane rękawki i on kosztował mnie 12 funtów. Dobra, to chyba na tyle, jeżeli chodzi o Dorotę Perkins. <laughs> Teraz przejdziemy do Primarka. W Primarku kupiłam sobie piżamkę, przy której po prostu nie mogłam przejść obojętnie, musiałam ją zakupić. To jest góra od piżamki, czyli po prostu żarówiasty kolor. On tutaj tak chyba nie wygląda mocno żarówiaście, ponieważ jest światło dzienne, takie w ogóle dziwne światło. Także to jest bluzeczka, a spód od tej piżamki wygląda tak. Są to po prostu zwykłe, zwyczajne spodenki, bokserki w kolorową panterkę. Także taki komplecik, ona kosztowała chyba 8 funtów, z tego co pamiętam. Dobra, kolejna rzecz, ja widziałam na angielskim YouTubie u pewnej dziewczyny maxi spódnicę w kwiaty i tak mi się bardzo spodobała, że postanowiłam, że też ją sobie kupię. Także z myślą na ten nasz, słuchajcie, wakacyjny wyjazd. Kupiłam sobie taką maxi spódnicę w kwiaty. Bardzo fajna, długa, wygodna, fajnie na mnie wygląda. O dziwo, bo po prostu nie byłam przekonana co do takich spódnic. Natomiast jestem zadowolona. Ona kosztowała, moi drodzy, 10 funtów. Ja już tu nie mam ceny, natomiast kosztowała 10 funtów. Myślę, że do jakiejś fajnej takiej białej bluzeczki na ramionczkach będzie wyglądała po prostu prześlicznie. Okej, kolejna bluzeczka, którą zakupiłam, to jest w takim sklepie, prywatnym sklepie <laughs> za cenę 5 funtów. Bardzo delikatna, błękitna, prześwitująca koszulka, która tutaj też ma wstawione takie fajne dżety i ona z tyłu jest, czekajcie, ona jest z tyłu kremowa, a na dole jest niebieska, tutaj natomiast też ma kremowe wstawki. Ona kosztowała mnie tylko i wyłącznie 5 funtów, także uważam, że po prostu cena ekstra. Ok, kolejna rzecz, także sukienka, zwykła czarna sukieneczka. Czekajcie, zwykła czarna sukieneczka i ma taką spódnicę w kwiaty. Dostępne są w Primarku i ta sukieneczka kosztowała mnie 13 funtów. Dobra, i ostatnia rzecz z Primarka, jaką udało mi się zakupić, są to po prostu zwyczajne balerinki. Ja bardzo lubię takie balerinki, ja uwielbiam, po prostu jeżeli chodzi o sezon wiosenny, to cały czas biegam i śmigam w balerinkach. Wyglądają tak, są one szare i tutaj mają takie fajne, błyszczące cekinki. I baleriny kosztowały 12 funtów, moi drodzy. Okej, jeszcze coś z H&M-u. Na Instagramie Ewelka wstawiła kiedyś zdjęcia poszewek na poduszki Z pieskami Chihuahua. Ja po prostu się w nich zakochałam. Natomiast nie były one już dostępne, za późno się obejrzałam, nie mogłam ich nigdzie dorwać. Natomiast jakiś czas temu byłam na Oxford Street, właśnie w H&M i tam znalazłam, słuchajcie, tada, te przepiękne poszewki na poduszki. Poduszki już miałam, także dokupiłam tylko poszewki. Cena takiej jednej poszewki to chyba 6,99 z tego co pamiętam. Tak, 6,99, natomiast w internecie one kosztowały 3,99 albo 4,99, także kupiłam sobie takie oto dwie, ale to już też pewnie ci, co mnie śledzą na fejsie, to widzieli, bo już je pokazywałam. Dobra, pozwólcie, że sobie trochę tutaj rzeczy przełożę. Kolejna rzecz z Doroty Perkins, tak jak mówiłam, jest nie po kolei. To są takie oto balerinki, balerinki, które wyglądają tak. Są w odcieniu takim brzoskwiniowym, morelowym i one mają tutaj takie dżety i plastikową wstawkę. I one kosztowały 23 funty. Wyglądają tak i mam nadzieję, że będą wygodne mimo tych plastikowych pasków, ale moja znajoma je także kupiła i mówiła, że są super, także mam nadzieję, że i u mnie się sprawdzą. Kolejna rzecz, jaką kupiłam, jest to torebka. Torebka zawsze mi się marzyła, kremowa torebka z ćwiekami i w końcu taką znalazłam. Ja ją kupiłam tutaj u nas, także w takim prywatnym sklepie. Ona kosztowała, z tego co się nie mylę, ja już chyba oderwałam cenę, 25 funtów. Bardzo fajna, możemy ją nosić na pasku, ponieważ ona ma jeszcze taki pasek i fajne złote wstawki, złote ćwieki. Także super, jestem bardzo zadowolona do takich letnich stylizacji. Uważam, że taka kremowa torebka będzie świetnie wyglądała. No i dwie perełki, które jeszcze udało mi się kupić w River Island. Jeżeli chodzi o ciuchy, to już to będzie wszystko, dlatego trzymałam je na sam koniec. Pierwsza z nich to jest taka kurteczka. Wygląda ona tak, ja nie wiem, czy to wszystko tutaj światło odda. Jest to taka krótka, a la ramoneska. Ma skórzane końcówki rękawków, natomiast z tyłu tutaj ma wstawiony materiał. I tak samo jeżeli chodzi tutaj o kołnierzyk, jest taki ala skórzany. Wygląda ona tak. Ma tutaj złote zameczki, bardzo fajna, fajnie wygląda na kimś, super się prezentuje. Tutaj również ma ala skórzane wstawki. No i ona kosztowała 50 funtów. Niestety nie była na przecenie. Pytałam dwa razy, zastanawiałam się przy kasie, ale niestety nie była na przecenie. Także taka ramoneska, o taka. No, pewnie widzicie. I kolejna, z której Bugi jest po prostu uradowana. Martyna UK ma podobną w odcieniu seledynowym, Ewela ma podobną w brzoskwiniowym, czyli szał na kurteczki z River Island. Ja jestem po prostu zachwycona. Udało mi się kupić taką samą kurteczkę, co ma Ewelina.
I kosztowała ona na przecenie 30 funtów. Szukałam, szukałam, zwątpiłam, byłam chyba już w każdym <laughs> River Island w Londynie, natomiast dostałam ją na Oxford Street właśnie w River Island. Jestem bardzo zadowolona, ponieważ ja uwielbiam takie kolory na wiosnę, więc super. Naprawdę, mega, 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 mega podniecenie, słuchajcie, mnie wzięło, jak dorwałam swój rozmiar i dorwałam tą kurteczkę. Także to, jeżeli chodzi o ciuchy i o buty, to już wszystko mogę Was zapewnić. Przechodzimy dalej, teraz będę troszeczkę szeleściła. W Primarku kupiłam sobie takie fajne, zwykłe chusteczki. W sumie to z myślą o Krzysztofie, bo my czasem lubimy wieczorem położyć się do łóżka, ja mu wtedy przecieram tymi chusteczkami buzię. Bardzo fajnie nawilżają, do tego peelingują, mają one wyciąg z ogórka. Kosztowały tylko jednego funcika, więc cena super. Są u nas sprawdzone, bo już od 2 lat je kupuję, Krzysiek je bardzo lubi. Kolejna rzecz <laughs> z River Island jest obudowa, jest to obudowa na iPhone'a, to jest do 4 i do 4S. Wygląda tak i bardzo fajnie się mieni. Jest delikatna, srebrna, bardzo prosta i ona kosztowała 8 funtów. Przechodzimy dalej. Dalej kupiłam sobie lakiery, po prostu nie mogłabym być sobą, jeżeli po prostu bym ich nie wzięła. Pierwszy lakier, który mam na paznokciach, jest to taki delikatny, pastelowy fiolecik. To jest taki beżowy, chciałam powiedzieć. To jest taki delikatny, pastelowy fiolet i on jest z serii Jelly i to jest lakierek z Barry M, kolor numer 315. Także wygląda tak. I drugi, który po prostu zobaczyłam u Karoli ze stylizacji, tak mi się spodobał, że na drugi dzień pobiegłam do sklepu i jest to numerek Greenberry 314, także właśnie z Barry M. Przepięknie, ale to przepięknie wygląda na paznokciach. Także skuszona, po prostu pobiegłam i zakupiłam dwa takie kolorki z Barry M. Uważam, że na wiosnę będą fantastyczne. I kolejny lakier, jaki kupiłam na Camden Town, także jak byłam z dziewczynami na spotkaniu, Karolina mi poleciła. Jest to ta nowa seria z Rimmela. I ja kupiłam sobie taki fuksjowy kolor wpadający w fiolet i to jest numerek, już Wam mówię, Disco Fever 347. Wygląda tak. Jeżeli chodzi o lakiery, jak wiecie, ja po prostu... Nic się nie potłukło, wszystko jest ok. Jeżeli chodzi o lakiery, to wiecie, że ja po prostu mam manię kupywania lakierów. Kolejna rzecz, jaką kupiłam, to jest pasta wybielająca, o której ja słyszałam już dość dużo. Ja ją kupiłam za cenę funt 69 w Superdrugu. Jest to pasta Beverly Hills Formula Sensitive Whitening Expert. Także moi drodzy, po prostu, jeżeli się u mnie sprawdzi, to będę mogła ją Wam polecić. Także zęby mają być bielsze już w jedną minutę, po jednym myciu. Zobaczymy, jak się sprawdzi, na pewno Wam zdam relację. Natomiast ja bardzo chciałam tę pastę wypróbować. Kolejna rzecz, jaką kupiłam także w Superdrugu, Jest to rozświetlacz z firmy Moi Makeup Academy. Wygląda przepięknie, perłowo. Kojarzy mi się troszeczkę z małżą, słuchajcie. No, prześliczny. Ja już go kiedyś wypróbowałam u mojej koleżanki, także postanowiłam sobie go również zakupić. On chyba kosztował 4 funty, z tego co pamiętam. Kolejna rzecz, jakże, słuchajcie, jest dieta, trzeba o siebie zadbać koniecznie. To zakupiłam sobie Slimwear z Soap and Glory, antycelulitowy żel do naszego ciała, przepraszam. Ponoć ma zmniejszać celulit i już Wam mówię, nie powiem Wam, jaki on ma po prostu, jaki on ma skład, jaki on ma zapach. Natomiast pachnie miętowo i ma też konsystencję bardzo miętową, także taki balsam do ciała z Soap and Glory. Trzeba się balsamować, nie zapominajmy o tym. Słuchajcie, kolejna rzecz, będą to perfumy, które też Wam pokazywałam już na Instagramie, w których się zakochałam już jakiś czas temu i są to perfumy, bez których ja po prostu nie wyobrażam sobie wakacji, nie wyobrażam sobie letniej pogody, letniego klimatu i oczywiście mówię tu o Dolce Gabbana Light Blue. Uwielbiam te perfumy i po prostu będąc ostatnio na zakupach, no nie mogłam się powstrzymać, musiałam je zakupić. Pachną przepięknie. Naprawdę, kto wie, kto zna ten zapach, to chyba tak jak ja, cały czas do niego powraca. Ja je kupiłam za 49 funtów, razem w zestawie, także była na nie promocja. Po prostu przepiękny letni zapach. Jeżeli jeszcze nie wąchałyście, to zapraszam w drogeriach, powąchajcie, bo naprawdę na lato jak znalazł. I ostatnie perfumy, na które miałam już chrapkę po prostu od kilkunastu miesięcy, jest to Laura Mercier Creme de Pistachio, czyli pistacjowe perfumy z Laury Mercier. I ja już dawno, ale to dawno chciałam je kupić, natomiast cały czas się wahałam, aż w końcu mówię, raz kozia śmierć, zakupiłam. Perfumy wyglądają tak, jest to 50 ml. Pachną przepięknie, bardzo identycznie właśnie jak te masła i balsamy z Laury Mercier. Bardzo podobny, zbliżony zapach do Nip and Fab, także ktoś, kto lubi słodkie, natomiast nie przesłodzone, bo delikatne zapachy, to polecam bardzo gorąco. Ja je zakupiłam u nas w House of Fraser na stoisku Laury Mercier i ja za nie zapłaciłam 41,50. Także takie perfumy super na wiosnę. Jeżeli ktoś tylko lubi takie zapachy, to na pewno się u niego sprawdzą. I ostatnia reklamóweczka, słuchajcie, ogromny haul, ja wiem, długi. Natomiast już mam ostatnią reklamóweczkę, dwie ostatnie rzeczy z River Island. Pierwsza to są takie okulary, które wyglądają tak. I one są fajne, ponieważ tutaj mają taki pasek jakby po prostu Gold Rose zegarek, a la Michael Kors, moi drodzy. Także wygląda paseczek tak. I mają kolorowe szkła, w zależności od pogody, od słońca, od miejsca te szkła po prostu zmieniają kolor. I one kosztowały 13 funtów i muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, czy widzicie.
I muszę Wam powiedzieć, że Krzysztof mnie namówił, powiedział sobie: bierz, będziesz kurczę w Hiszpanii a la Hiszpanka. Więc postanowiłam je zakupić i muszę Wam powiedzieć, że nie rozczarowałam się, jestem z nich bardzo zadowolona, dobrze się w nich czuję. Myślę, że do wielu wiosennych stylizacji będą mi pasowały. Także w River Island 13 funtów są dostępne. I ostatnia rzecz, tadam, jest to bransoletka, którą także kupiłam w River Island. Ja już od dawna marzyłam o takim złotym, dużym, ciężkim łańcuchu na rękę i ona kosztowała 8 funtów, także coś takiego. Wygląda tak, jestem z niej bardzo, ale to bardzo zadowolona. I moi drodzy, doszliśmy do końca. Mam nadzieję, że się streszczę do 20 minut. Po prostu mega długi haul u Bugi, ale tak jak już Wam mówiłam, to jest po prostu zbieranina z przeciągu kilku ostatnich wypadów, kilku ostatnich tygodni. Także jak na razie nie przewiduję żadnego haulu, a teraz bardziej się w sumie nastawiam na takie zakupy letnie, bo jak wiecie, niedługo wyjeżdżamy, więc będę szukała po prostu już sobie takich letnich, wakacyjnych ciuszków typu sandałki, sukienki, jakieś koszulki, jakieś shorty, coś w tym stylu. Także moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Pozdrawiam Was mega słonecznie, ponieważ wiosna w końcu do nas zawitała. No i mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce, także trzymajcie się cieplutko. Przesyłam buziaczki, pa pa!